Ewelina, patrzysz, po prostu odgryź trochę tej ludziny, tak? Najlepiej tu spod udzia ludzkiego. Czy wy to ludzie widzicie? Znalazłem te jaja. Patrz, patrzę na łeb wejść temu człowiekowi. Ludzie kochani, a to jest Marcelinka? <laughs> No to nieźle. Masz, no tutaj będę ci sypał. Otwieraj tego dzioba i tu leci z góry złoty deszcz. <laughs> No, no, no. Kumasz mniej więcej, o co chodzi. Kilka słów do kukurydzianego mikrofonu. Co pani by tutaj powiedziała ciekawego, no?
Dzień dobry. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii. Droga prowadzi do harmonii, do harmonii.
Ewelina, patrzysz, po prostu odgryź trochę tej ludziny, tak? Najlepiej tu spod udzia ludzkiego. Weźcie, wy się uspokójcie, ja wiem, że głodne jesteście, ale... <laughs> O, no patrzcie, gryzą. Postanowiłem, że będzie lekka dieta wprowadzona do waszego świńskiego życia. Nie próbuj mnie tu, kurna, uszczypnąć. Zobacz. Jeszcze kozy idą, wszyscy głodni. Ja was dzisiaj po prostu lekko chcę przegłodzić, żebyście bardziej doceniały tego gospodarza, a i też, żeby wam na zdrowie wyszło. A w międzyczasie idę, Jaruś, czyścić kurniki. Ty też jesteś głodny? Jesteś chyba, nie? Bo ci schowałem tego balota. Siana, co miałeś tutaj? 24 na dobę dostępny, bo zapowiadali deszcze. Tutaj, słuchajcie, stał balot i on jest teraz ulokowany tutaj w środku w stajence. Tutaj też jest taki spichlerz na siano wewnętrzny, ale tutaj niecałe dwa baloty, jak rozbroję, to tylko się zmieszczą. Dlatego chciałbym tutaj dobudówkę taką zrobić, taki zewnętrzny spichlerzyk. Na takiej zasadzie po prostu, wiecie, tak byle jak, po prostu konstrukcję zbić, opłotowanie, ogrodzenie, jakąś furteczkę. I tam bym to siano, Jaruś, dla ciebie archiwizowo, że tak powiem. Tymczasem tą Japonką jadę, słuchajcie, no i mam dwa kurniki do wyczyszczenia. Muszę zrobić jakieś lokum dla piskląt, bo mam takie środki, chyba jest ich 6 od karzełka łapciatego. Słuchajcie, karzełek łapciaty z los, to znaczy kura, bo to kobieta, zlazła z jaj 2 dni przed wykluciem i ja te jajka znalazłem zimne. Patrzcie, co świnia robi. Czy wy to ludzie widzicie? Znalazłem te jaja. Patrz, patrzę na łeb wejść temu człowiekowi. Ludzie kochani, a to jest Marcelinka?
No to nieźle. Znalazłem te jaja zimne, ale słuchajcie, no jedno wzbiłem z ciekawości i było tam życie. No idź, Marcelina, chcicę jakąś masz, zboczona jesteś. I było, słuchajcie, tam życie i resztę tych jaj włożyłem do inkubatora, odpaliłem inkubator, nalałem wody tam w te rowki takie, żeby było odpowiednie, żeby była odpowiednia ilość wilgotności, wilgoci, jak ja śmiesznie gadam. No i się wykluło, Jaruś, kilka i co ja mam teraz z nimi zrobić, jak matki nie mają? Ty będziesz je bawił, dobra? O, patrzcie, małe kaczuszki też chodzą, ale to nie jest całe stado, bo jest ich ogólnie 14. Tam są 3, tutaj 2, 4, 5. Tutaj chyba nie jest z tej ekipy ta jedna, co tu łazi. No i tutaj jest reszta. Dobra, one niech sobie chodzą, słuchajcie, ja je powoli uczę samodzielności, żeby na ten okres jesienny one były bardziej już kumate niż tylko żyły tą klatką. Dobra, biorę tą japonkę, bierzemy się za robotę. No, posprzątam te kurniki i w jednym z tych kurniczków będę musiał zrobić jakiś odchowalnik. Słuchajcie, mamy jedną kwokę tam w tej wolierze. Czekaj. W tej wolierze dla karzełków łapciatych. Ona łazi chyba tam z dwoma albo z trzema młodymi. Spróbuję pod nią podłożyć te maluchy. Zobaczymy, może mi się uda. Dobra, moi drodzy, ja idę tam walczyć. Jaruś, ogólnie też trzeba by było na dniach tobie tutaj, chłopcze kochany, posprzątać. Bo tu już jest taka warstwa tego twojego towaru. Będziemy zaś mieli na wiosnę, nie? Jaruś, będziemy nawozić ogródek twoją kupą. Dobrą tą kupę produkujesz, powiem ci. Dobra, chłopcze kochany, nie rycz, zaraz ci smaczki przyniosę. Idę tylko posprzątać i, moi drodzy, widzimy się za chwilę. Musimy wszystkich nakarmić. Co prawda towarzystwo jest już wypuszczone, ale karmienie jeszcze przed nami. Let's go! Dobra, słuchajcie, tak i trochę przeskok robimy, bo ja jadę z powrotem już do kurnika z czystą słomą, ale z racji na to, że wyczasnąłem tyle co dwie prawie takie, słuchajcie, pełne japonki gnoju. Poczyściłem tym kurom wszystkie gniazda, podłogę, wszystko mają elegancko. Jadę teraz uzupełniać tą ściółkę. Słuchajcie, już będziemy robić wyżerkę, bo świniaki się tak drą, że ja po prostu ogłuchnę za chwilę. Dobra, czekajcie, bo musiałem kamerki ulokować. To tą całą taczkę będziemy tutaj teraz wrzucać, kurde, bo ja nie mogę nią przejechać. Zawsze jeździłem zwykłą taczką, a to jest japonka i ona jest o wiele szersza, także na pewno trochę tutaj się bałaganu narobi, ale trudno.
Drą się te świnie jak takie diabły, ja normalnie jestem w szoku. Jakby je ze skóry obdzierali. Ludzie kochani. Dobra, słuchajcie, szybka akcja. Trzeba tutaj im to wszystko jakoś rozgarnąć. A, trochę tu, trochę tu. Po całej powierzchni. No i później jeszcze będziemy im do gniazd wkładać, chociaż już im można tutaj, o, trochę zapodać, już niech tu jaja znoszą. Kury, słuchajcie, zawsze jak zobaczą nowe gniazdo, to zaraz już bombią jajami do niego. Bynajmniej u mnie tak jest. Dobra. Tutaj jeszcze może. O, trochę tutaj. Dobra, one tą resztę sobie tutaj rozgrzebią łapami. Moi drodzy, robimy szybki przeskok i lecimy karmić świniaki. Let's go. Miszka, widzisz, jak tam się gotuje za tym płotem? Normalnie świńskie natarcie. Już was wypuszczam, tylko nie tą furtką. Tam musicie podejść. Ja biorę jedno wiadro, albo może i dwa od razu. I już wypuszczam te świniaki. Czekajcie, szybko tylko sypnę tutaj. Co nam wyskakuje? O, dużo makaronu, papryka, gotowany groszek. Ja pierniczę, słyszycie je? Normalnie jak w rzeźni, jak w rzeźni. Pojedyncze jednostki, kaczęco, kurczęce też tutaj krążą. Ja pierniczę. Ja normalnie dostanę na łeb z tym wszystkim. No i, no, świnie gęsiego do tego koryta, tylko bez kus, bo ja tu będę bronił tej twierdzy kurzej. Adaś, no niestety, też musisz, chłopczyku, zostać. Przyjdę później do ciebie też ze smaczkami. Kaczka, uważaj, żeby cię świnie nie zeżarły albo faflot. Ten zazdrośnik jeden już tu skacze jak taki zając. Słuchajcie, jak się nagle zrobiło błogo i cicho. Aha, świnki podłączone. Nie ma świń po prostu, tylko jedno mlaskanie słychać. Patrzcie tutaj, znika ta kiełbasa. Myszka też coś wyjada. Co ona może wyjadać? Kiełbaskę, chociaż powiem wam, że myszka miewa takie dni, że ona z większą chęcią je warzywa niż mięsko. Dobra, kaczki mnie interesują, poszczególne jednostki, słuchajcie, tutaj zostały, a reszta jest ulokowana tutaj. Tutaj są zatkani. Ja nie wiem, jak to się stało, ale dzisiaj jak przyszedłem tutaj na podwórko, to słuchajcie, patrzę, a wszystkie ptaki wypuszczone. Ja, głupi, nie zamknąłem na noc wczoraj po prostu kurnika. Dobrze, że żaden lis tutaj nie grasował. No ale myszka i muszka były w gotowości, słuchajcie, one w nocy tutaj pilnują. A dejno tu nabrać taką jedną chochelkę, jeszcze jakieś gotowane buraczki na dnie, to byśmy dali, słuchajcie, trochę karzełkom łapciatym, one też są głodne na pewno. Dobra, taką jedną tackę chociaż im tutaj przyszykujemy, tylko czekajcie, pójdę tędy. Ja pierniczę, jeszcze mam roboty dzisiaj. Muszę Jarusiowi trochę tam posprzątać. No i przede wszystkim tego Jarusia nakarmić, bo on jest poszkodowany. Dzisiaj chyba będzie ostatni karmiony. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, taką Tackę dajemy karzełkom łapciatym, one już piciu dostały, ale stoją już tutaj przy tej siatce i oczekują na tego gospodarza dobrodzieja, aż uratuje ich żołądki. Proszę bardzo, już kumulacja się utworzyła. Gra muzyczka. Troszeczkę damy na zachętę gołąbkom tutaj. Chociaż one mają skrzydła i mogą sobie równie dobrze na dół podlecieć. Okej, słuchajcie, a chciałem zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Czy ta kura siedzi na jajach? Siedzi? O kurna, tylko nie dziobnij nas między uszy. Pokaż, no co tam masz. Grzejesz te wszystkie jajka? Słuchajcie, tak tylko sprawdzam, czy ona jest w stanie wszystkie te jaja dogrzać. Super, wszystkie są cieplutkie. No liczymy na dzieciaczki. Dobra, Halina, nie przesadzaj, nie wyzywaj. Słuchajcie, karzełkowy spęd niech trwa w najlepsze. A ja wychodzę, zobaczymy jeszcze, co te świniaki tu wydziwiają, bo mi się to tak zawsze podoba, jak one jedzą. Tu jest jakaś naklejka na skórce od banana. Ja zawsze biorę prek takie rzeczy, bo po co to zwierzę ma naklejkę zeźreć? Okej. Myszka, pokazuj też te swoje apetyty. Liżesz te sosiki na tej szyneczce tam. Dobra, dobra. Tego banana trzeba prek za płot po prostu do sąsiada tam na ogród. Żartuję, tam jest łąka, słuchajcie. Dzicz, jedna wielka dzicz. Dobra, moi drodzy, czekajcie, dam te wiadra kuskom do wylizania. One wtedy lepszego bakcyla załapią, jak przyjdę już z taką bardziej treściwą wyżerką. O kurde, nie wiem, czy to się nagrało. Jaruś kopnął tylną girą koguta, normalnie jak kuń. Jasny gwint. Przyjdę dzisiaj tam do nich, słuchajcie, jeszcze z kukurydzą. I buraka cukrowego będzie trzeba też im zaproponować. Patrzcie, co ja żem tu wymyślił. Te pióra, co Ignacy Indor zgubił, to ja żem wsadził temu koziołkowi małemu, biednemu, co w niewyjaśnionych okolicznościach opuścił ten świat. A co to taki liść jest? No to tak mu tu zrobiłem takiego Indianina po prostu z niego. Jurek, pasi brzuchu, daję ci 4 minuty i opuszczasz tą lokalizację. Troszeczkę jeszcze ptaki wydziobią to po was, ja im tutaj nasypię jeszcze ziarna i powinno być wszystko ok. Kurczę, no tak niefortunnie to wszystko dzisiaj wyszło, bo ja chciałem osobno was wszystkich nakarmić, no ale dobra, raz nie zawsze, słuchajcie. Zaraz to wszystko wróci do normy. Ej, aha, bo to jest Lucyna, ona się boi. Lucynka, palucha do ucha ci wsadzę, to ci zaraz wszystko przejdzie. Patrz jak daje. <laughs> Ja cię sunę. A może byś naprawdę już odpuściła, co? Boi się tego człowieka, widzicie? Jest na dystans z człowiekiem. W ogóle się jej nie dziwię. No ale Lucynka nasza Tego dobrodzieja <laughs> docenia, docenia. Knurek Jurek też, Marcelinka też, tylko ta Lucyna i Gucio. Faflot, weź mi jakoś pomóż, co w tej relacji ludzko-świńskiej. Dobra, tego kijaszka delikatnie po tej świńskiej pupci trzeba by tak zasugerować, ale proszę się nie stresować, tu bicia żadnego nie będzie, tylko opuścić to podwórko. Widzicie, ile pomaga, słuchajcie, taki przedłużnik ręki. Inaczej to bym się nie doprosił, nie? Żebyście stąd wyszły. Dobra, słuchajcie, teraz będziemy obsługiwać ptasiory. Tak jak widzicie, troszeczkę tego towaru jeszcze zostało. Świnie jakoś specjalnie tutaj nie pobeblały. Większy sajgon to by zrobiły ptaki w tym korycie, jakby świnie miały po nich jeść, wiecie? Świnia to jest czyste zwierzę. Ono się nie zbombie do koryta. No, świnka w jedno miejsce kubkę robi, a siku w drugie. Nawet w jednym miejscu nie robi jedynki i dwójki naraz. No, to człowiek tak nie robi, nie? Już ostatnio mówiłem. Dobra, ostatnią chochlę damy po całości. Ja już tym ptakom w międzyczasie, słuchajcie, sypnąłem tam trochę żarcia na rozpęd. No ale dobra, niech mają. Nakarmimy je, słuchajcie, i bierzemy się za wyżerkę dla koźlaków. No, Krysia, leć no tam, kurde, co ty zjadłeś, że miałeś taką, kurde, jakąś kulkę, jakbyś piłkę od tenisa połknęła. Dalej, szarżować tam, napierać, naparzać na to drugie podwórko. I okej, let's go. Czarny kogut już tutaj się udomowił. Dobra, o to chodzi. Chodźcie, kaczuchy, maluchy, też jeszcze tutaj się podłączcie. I ja już więcej nic nie chcę słyszeć, że mnie ktoś tu woła, że jedzenia chce. Kto ma tutaj największy apetyt? Ten krokodyl? Garbonosy? Czy Ignacy? Ignacy, pokaż, no bo tu łazisz, kurde. Zobacz, jak szablują te indyki. O cholera, ale coś załapczywie jesz, wiesz, kolego, i za chwilę, żebyś się nie udławił, bo będę musiał po karetkę dzwonić. Weterynarz na sygnale będzie musiał przyjechać i to dupsko ci przetkać. Gąska Gosia też szabluje, co ona szabluje? Mortadelę porwała i ja pierniczę, jedzie z nią równo. Co ty, dziewczyno, wydziwiasz? Lotosz w kółko tu wokół tej klofty, nie? Z tą mortadelą i co? No dobra, jak to ma być tylko dla ciebie, to okej. Patrzcie, co zrobiły kury w tej klatce dla kaczuszek. Ja je wypuściłem, słuchajcie, ale na noc je zamykam do kurnika. Mam w tym kurniku takie osobno jeszcze pomieszczonko i te kaczki tam sobie śpią, słuchajcie, bo zimne są wieczory. Nie chcę ich tutaj zostawić, żeby zmarniały. Ale kury oczywiście musiały tu wleźć i ten gnój po tych kaczkach przegrzebać, bo tam oczywiście jeszcze znalazły na pewno jakieś ziarenka.
A Malwinka już czeka, ten paszczak nasz.
No to dobra, niech czeko, a my, moi drodzy, lecimy, żeby spełnić jej po prostu marzenia o tej wyżerce, bo już tak czekają długo, te kozy mają tam co prawda dostęp do siana, no ale dobra, idziemy organizować wyżerę. Jaruś, idę z tą kukurydzą, tylko proszę cię, czasami nie zwariuj z tego niedoczekania, dobrze?
Kurde, Malwinka, ty już też, nie? Nurkujesz, wąchasz, a człowiek ledwo co może w ogóle wyjść z tego kurzego świata do koziego. Moi drodzy, ulokujemy się gdzieś tutaj. Patrz, no babka się Grażynka przewróciła chyba z tego, co widziałem. Dobra, słuchajcie. Wstępnie po prostu na rozgrzewkę macie tej kukurydzy. Kurde, ja widzę, że tu jajko jakieś leży. Kury już po prostu chodzą i jajkami bombią w trakcie spaceru. Jaruś, ładnie tworzycie. Wręcz bym powiedział taką rozgwiazdę kozią. Z lotu ptaka tak to wygląda. Ale czekaj, bo ja bym w ogóle chciał wam po pierwsze pomóc trochę tutaj i jakoś porozrzucać to po szerokości. Dobra, Jaruś, chodź no tutaj. Ty jesteś taki do tych cukierków bardziej, nie? Aha, nie, jednak nie. On sobie sam poradzi. Dobra, masz ty malutki Adasiu. Tatuś ci tutaj, ten ludzki tatuś twój, tutaj ci po prostu wyłuska. No patrz, nie chcę. Z tej ręki nie chcę, a z tego chcesz? Też nie. Widzicie, jakie koza potrafi mieć zagrywki? Coś jej tu śmierdzi, ja chyba świnkę głaskałem tą ręką i jemu to nie pasuje. <laughs> On po prostu węszy spisek, a matka jego będzie jeść? No też tak jakoś, kurde, koślawo to wszystko tu wygląda. Dobra, ja wam to tak połamię na kawałki i liczę na to, że będziecie współpracować, a nie tylko do tej skrzynki nurkować. Patrz, jeszcze tu jest kapelusz. No kto tu tak tryka tą Malwinkę? Siostra jej, Matylda. Że aż mi rykoszetem poszło po nodze. Dobra, mamy, drodzy państwo, słonecznik. Też go trzeba gdzieś ulokować. A później tu ptasiory puścimy, żeby po was posprzątały, bo na pewno jeden wielki Saigon tu będzie. Jaruś wypatami między nogami uciekła. Jaruś wyjada nawet z tym swoim pierworodnym synkiem, Czarusiem. Czaruś, miałeś mieć nowy dom i co, nie przyjechał po ciebie ten gospodarz nowy? Kurde, czekajcie, dajcie mi tu wyjąć trochę tych kukurydzianych kolb. I ja chcę wam to rozbroić, a wy to kurde żrecie jak takie rekiny. Patrzcie tego potwora, co on tu robi? Ale kurde, no umiejętnie, umiejętnie wyciągasz te cukiereczki tutaj, powiem ci, Gośka. Czekaj, bo tu było jakieś takie brzydkie. To trzeba odłamać i za płot. Masz, no tutaj będę ci sypał. Otwieraj tego dzioba i tu leci z góry złoty deszcz. <laughs> No, no, no. Kumasz mniej więcej, o co chodzi, ale tak nie do końca. Kurde. Masz, Gośka, masz, masz, masz. Zobacz, ple, ple, ple. Języczkiem, tralalala. I nie ma półkolby prawie. Zobacz, jak ona śrutuje.
Ale widzę, że spieszy ci się gdzieś, nie? Jakby ci naprawdę miało tego towaru zabraknąć. Czy ty nie możesz to powoli robić? No zobacz, kręci tą głową, kombinuje. Dawaj, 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 no. Malwinka to jest jeszcze na szczęście grzeczną kuską, ona nie skacze, nie? Ona tylko woła, domaga się. A tak, to jest grzeczna. No, tu ją zawsze trzeba po dupce poklepać, podrapać, ona tu lubi. Tam, gdzie nie dosięga głową, wiecie? To tam lubi. Dobra, masz dziewczyno, jeszcze trochę, o. A resztę musisz jakoś tu zbierać z tego sianka. No i Matylda też. Patrzcie, takie małe kikuty nawet się, kurde, <laughs> wytworzyły w tej kukurydzy. To całe weźmiesz? O kurde, spadło. Dobra, musicie sobie poradzić. Ja nie będę całe 24 godziny tu z wami przebywał i dupkę usługiwał, nie? Patrzcie, świnie nawet tu zaglądają przez płot. Weźmie to świnia? Ej, no Malwina, ty zaś tutaj. Ja chcę to śwince dać. I jeszcze tej drugiej, tą drugą połówkę. Marcelinka. Gucia. Gucia. <laughs> Dobra, też im tu rzucę. Muszę sobie poradzić. Słuchajcie, zaraz jeszcze idę Jarusiowi posprzątać troszeczkę w stajence, bo tam, tak jak wam pokazywałem, jest trochę tego towaru. Będzie jedna wielka kupa kupy na kupę tam zawieziona na ogródek i na przyszły sezon będziemy robić na bazie tego towaru grządki podwyższone. Słuchajcie, bo ja dzisiaj, to znaczy dzisiaj, ludzie kochani, ja już jestem chyba przepracowany. Ja po prostu w tym roku po raz pierwszy zrobiłem grządki podwyższone i jestem z tego elegancko zadowolony. Kilka słów do kukurydzianego mikrofonu. Co pani by tutaj powiedziała ciekawego, no? Może jakieś podziękowania dla tego gospodarza, który tutaj codziennie się poświęca i karmi. Malwina, naprawdę dzisiaj gdzie ty, tam ja. Gdzie ja, tam ty. O, tak może by to lepiej zabrzmiało. Słuchaj, tutaj masz takie mniej suche te cukierki kukurydziane. I no jedz, kurde, no czemu ty nie możesz tam z tego sianka jeść? Patrzysz, obserwujesz moje ruchy, że ja mam co chwilę coś w ręce, nie? I przychodzisz. Te małe kaczuszki tu przesiadują przy tej klatce, one są przyzwyczajone do niej, wiecie, i one chyba tam chcą z powrotem. Jeszcze nie załapały tej wolności, że to takie fajne. No, tylko by chciały w tym więzieniu siedzieć. Dobra, słuchajcie, trochę damy im tutaj tych cukiereczków, tylko widzę, że już powoli coraz więcej starszaków się zlatuje, tak? Kurde, nie macie tam swojego? Nie macie, bo żeście wszystko wyżarły. Dobra, ale trzeba dać kaczuszkom trochę kukurydzy. Lepiej jakby była ześrutowana, ale śrutownika nie ma. Trzeba sobie jakoś kurczę radzić, słuchajcie. Ale zawsze coś, nie? Zawsze po prostu lepiej dać takiej kukurydzy, jak w ogóle nie dać. Dobra, moi drodzy, ja mam robotę w tamtej stajence. Puszczam muzyczkę, robię timelapsa i biorę się do działania. Let's go!
Dobra, słuchajcie, mamy tu posprzątane trochę po chińsku, czyli jako tako. Jutro wam jeszcze poprawię, bo to musi przeschnąć i ja będę takim śrupakiem tu po prostu Marysia i Adaś poprawiał. A co tu leży za smycz? Z Jarusiem chyba, Jaruś mi sugeruje, żeby z nim pójść na spacer. Moi drodzy, tutaj dwie chyba, czy ile? Dwie takie japonki póki co wywiozłem. No codziennie będę chociaż po jednej, po dwóch japonkach wywoził. A co ty tam gdaczesz? Jaja tam składasz, czy co? Kurde, siana teraz nasypałem, to gniazda tam robią. No i dobra, najwyżej znowu wyjdzie jakaś kwoka z pisklakami. Tak to wygląda, patrzcie w ogóle jakie dziury tutaj robią świnie. Po prostu podważają tą posadzkę. Ta posadzka ma ile, kurczę, w niektórych miejscach z 5 cm, w niektórych 10, ale świnia po prostu tym ryjem tak podważa i robi takie dziury. Adaś, nie dopilnowałeś tutaj? Kurde, musisz te świnki przeganiać. A jak nie, Adaś, to ty jesteś tu głównym przewodniczącym, Jaruś, co nie? O ty czorcie jeden. Balota żeś widzę znowu rozwalił. Dowody zbrodni masz na brodzie. Tymi uszami tutaj pokazujesz mi jakieś znaki. Ty byś mógł na lotnisku robić, wiesz? <laughs> Pokazywać samolotom, gdzie mają lądować. <laughs> Dobra, moi drodzy, jadę wywieźć tą japonkę. A patrzcie tutaj, jak mi rozwaliły tego balota. Muszę jak najszybciej zrobić ten spichlerz na siano, ale jak go zrobić, jak nie ma na to funduszy? Jakby ktoś, słuchajcie, mógł się dorzucić, no to serdecznie zachęcam. Wysyłam każdemu, kto wesprze, zrzutkę, magnesiki, pocztówki i naklejki. Jarusiowy synek pije, dostały kuski świeżej wody. Moi drodzy, dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Jest tak gorąco, że ja lecę do domu montować dla was to, co dzisiaj nagrałem. Żegnam się z tym kozim towarzystwem i z wami, drodzy widzowie. Jaruś, ale jeszcze zapomniałem pokazać im główny cel, czy jakby to powiedzieć, naprawdę już jestem przegrzany, chłopcze kochany, i już ciężko mi się porozumieć samemu z własnymi myślami, wiesz. Punktem kulminacyjnym tego odcinka było to, że ja chciałem pokazać te porzucone pisklaczki, wiesz, co 2 dni przed wykluciem matka je porzuciła. Wsadziłem je do inkubatora i później je pod inną kwokę podrzuciłem i je elegancko przyjęła Jaruś. Idziemy je pokazać. Patrzcie, na 6 jajach siedziała kwoka i porzuciła. To znaczy, powiem wam szczerze, siedziała na 7. Tak, jedno jajko zbiłem. Chciałem zobaczyć, czy jest tam jeszcze życie, czy jaja są po prostu zaprzepaszczone i te pisklaki małe w jajkach obumarły. Na szczęście okazało się, że jest tam życie. Wsadziłem je do inkubatora I po 2 dniach takie pyrpecie małe się wykluły i pod inną kwokę, słuchajcie, która chodziła już chyba z 4 dni ze swoimi pisklętami, je podłożyłem. Tą kwokę mam tam w blaszanym kurniku, nie chciałem już jej tutaj łapać, wypuszczać, stresować i tak ledwo co mi dała te maluchy, słuchajcie, idę je zanieść z powrotem do matki, żeby nie zmarzły, chociaż jest z 20 parę stopni, ale dla takich pisklaczków, słuchajcie, to jest za mało. Moi drodzy, kończymy ten odcinek. Pozdrawiam wszystkich patronów z Patronite'a, którzy wspierają nas stałą kwotą co miesiąc. Zachęcam wszystkich innych, żeby zostali również takimi patronami. Macie do zgarnięcia różne nagrody, moi drodzy. Tymczasem dzięki za ten odcinek, zostawcie łapeczki w górę i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Peace!
Ja idę tam, chociaż nie widać nas. A ty chodź tutaj ze mną, opadnie mgła.
Było mi trudno, lecz teraz jest lżej. Wysyłam piątkę, mówię ci hej. To mazurskiej natury talent. Bym nie mógł przepuścić jej takiej wspaniałej. A teraz to mogę już tylko iść dalej.